W tym filmie dowiesz się, jak zrobić półsłupek i półsłupek nawijany.
Przechodzimy najpierw do półsłupka. Zawsze jak masz oczko łańcuszka zrobione, to po prostu rozpoczynasz od drugiego oczka, czyli nie wbijamy się w to pierwsze, tylko w drugie. Wbijamy się i nabieramy nitkę od góry. Wtedy wychodzą półsłupki takie X. Jeszcze raz pokażę. Wbijamy się tutaj pod nitkę. Nabieramy od góry, przeciągamy i jeszcze raz przeciągamy. Jest to półsłupek. Nabieramy i przeciągamy.
A drugi sposób na zrobienie półsłupków wygląda bardzo podobnie.
Robimy tak, że wbijamy się normalnie pod tą nitkę, ale już nabieramy od dołu. Od dołu. Jeszcze raz. Pod nitkę, nabieramy od dołu, przeciągamy. Półsłupki nawijane. Również są proste, czyli nabieramy najpierw na szydełko nitkę i teraz wbijamy się normalnie pod pętelkę, nabieramy od dołu czy od góry i teraz mamy 3 pętelki na szydełku i przeciągamy wszystkie nitki razem. Jeszcze raz. Nawijamy, wbijamy się w pętelkę, na przykład teraz od góry, nabieramy i kiedy mamy 3, przeciągamy przez wszystko naraz. To tyle. Dziękuję.